Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy muzyków. Zaczynam ja słowem mówionym, także muzyków zaproszę na krzesła. Pozwolą również Państwo, że powiem parę słów na temat naszych gości. Proszę Państwa, dzisiaj czeka nas prawdziwie magiczny wieczór. Pomost pomiędzy muzyką klasyczną a improwizowaną, jazzową przerzucą znakomici muzycy, którzy przyjęli zaproszenie na dzisiejszy wieczór. I muzyka będzie zagrana bez użycia fortepianu, jak zdążyli Państwo zauważyć. Dodatkowo interpretacja utworów Fryderyka Chopina będzie jazzująca, więc dla wszystkich miłośników jazzu będzie to naprawdę piękna uczta dla uszu, dla ducha.